Dróżką poszedł sobie w dal. Uciekła dziewczynka z mojej bajeczki. Nikt już nie kupi takiej książeczki. A kogo zainteresuje wilk bury, który ma ostre pazury, ale nikomu nie może dać nauczki? Ile warta jest babcia bez wnuczki?
Widzę króla, przed nim wilk bury. Łeb ma spuszczony.
Jest bardzo ponury.
On o coś prosi, skarży się chyba.
Patrzcie, a tam w dali widać dokładnie siedmiu krasnali.
My od wieków znane ludki. Haha, zabawne krasnoludki. Przestań się śmiać, krasnalu, nie jesteśmy na balu.
Przyjaciółkę przedstawiamy. Wielkie ma zmartwienie.
Oto Baba Jaga, co ma złote serce. Gdy jej wysłuchasz, będzie ci wdzięczna wielce.
Babo Jago, co się stało? Jakie nieszczęście ciebie spotkało?
Ach, miłościwy panie, niech sprawiedliwość się stanie.
Widzę, Baba Jaga przed królem staje, a król pytanie jej zadaje.
Król jest stroskany, aż głową kręci. Boję się, Jasiu, że coś się święci.
Wzywam czerwonego kapturka, co z bajki dał nurka. Jasia Małgorzatkę, co baby Jagi opuścili chatkę. I tak oto do bajek wrócić. I tak oto rozkazuje do bajek wrócić. Nakazuje, bo stare bajki dzieci znają, bo bardzo kochają i chętnie czytają.
Czy to się zdarzyło, czy zdarzyć się może? Dobrze czasami trochę pomarzyć. Skończone przedstawienie, a teraz nadprogramowe zakończenie.